Dobra, no to siema. Ogólnie dzisiaj pokażę sekretny... Cisza tam. Dzisiaj pokażę sekretny boss fight w Gorebox. Okej, bierzemy byle jaką mapę. I uwaga, ten boss fight jest bardzo trudny. Ja się z nim trudziłem przez długi czas. Dobra, jedyne, co musimy zrobić, to wejść na jakikolwiek świat czy coś, znaczy mapę. I kliknąć sobie C, czyli chat, i napisać taką komendę. Dokładnie tak samo jak ja. Where are you? Duże litery i małe muszą być zachowane. I pojawi nam się komunikat right here. I teraz się zaczyna coś bardzo, ale to bardzo nieprzyjemnego. I uwaga, tutaj jest ktoś taki o nazwie Phil.
I knew you'd show up eventually.
Ja jakby go już pokonałem, więc mam go tutaj w agresywach. No i ogólnie to ja ich, no, to tyle. Taki króciutki odcinek. No i właśnie. No to tyle.